Siema widzowie, witam wszystkich <clears throat> bardzo serdecznie, z tej strony Frinu.
I am neither the first.
Dzisiaj sobie zagramy Anivią na midzie. Jest to kolejny czempion naszej najlepszej, ukochanej serii Z do A na midzie. Pokazuję wam runy od razu, że będę sobie grał pod Electrocuta i jak możecie słyszeć <laughs> trochę po moim głosie, no to niestety troszkę chory jestem, ale mam nadzieję, że będzie wszystko git. Nie wiem, czy słychać, że gadam jakoś przez nos, ale na pewno słychać, że jest trochę inaczej, widzowie, bo kurde, mnie tak mega gardło boli po prostu, że to jest masakra. Nie dość, że mnie gardełko boli, to jeszcze mam gorączkę 37,5. Może to nie jest jakoś dużo, ale no jest uciążliwie.
Winter wind
Nie wiem, czuję się, jakby <laughs> była większa grawitacja i po prostu jakiś taki osłabiony się czuję, wiecie, o co chodzi. Jeszcze siedzę w bluzie, bo po prostu mi jest, widzowie, zimno. No i co, jest jak jest, ale odcineczek nagram dla was, bo lubię dla was nagrywać odcinki i też chcę, żeby te odcinki były codziennie. Urlop na żądanie <laughs> nie mogę wziąć, bo już wziąłem niedawno <laughs> na 3 dni, taki tam, <clears throat> wiecie jak jest. I co, gramy sobie Anivią pod taki build, gdzie widziałem, jak pewien main Anivii gra, czyli pod Roa będziemy grali, naprawdę. Roa to jest potężny item i widzę, że...
Take time.
Czekaj, bo ja tutaj go muszę przycisnąć. Jak nie trafisz z Q na Anivii, to jesteś ogólnie nobem totalnym. Ale ona ma duży damage na początku, wiecie? Jak właśnie trafi Q, później E, jakieś tam auto ataczki Electrocute, to naprawdę tego Zedzika może nieźle zaboleć. Nie wiem, czy mogę go teraz zone-shotować, bo nie wiem dokładnie, jaki jest damage Anivii, ale no naprawdę dużo mu... Kurde, no co ja nie trafiam tego Q?
An enemy has been slain.
On naprawdę, kurde, wolno leci, ale spokojnie, widzowie, raczej sobie poradzę. I też właśnie dlatego, że się źle czuję, to nie było streamka niestety wczoraj, a tak bardzo go chciałem zrobić, ale wiecie, co się stało?
Stirs. An enemy has been slain.
Była se 19 godzina, no i albo nawet wcześniej to się zaczęło, gdzieś powiedzmy o... Ja pierdzielę, te moje last hity są naprawdę dobre.
All.
Była sobie gdzieś 18. O, dobra, Zedzik, tobie się to nie opłaca. Jeszcze ci zablokuję drogę. No i Ignite i...
You have slain an enemy.
Okej, dobra, więc Zedana spokojnie możemy sobie zabić. <clears throat> No i to się zaczęło gdzieś o 18.
Rebellion awakens.
Potężnie mnie łeb bolał, chociaż nie, inaczej. To się jeszcze zaczęło wczoraj, ty, bo ja wstałem, troszkę mnie gardło bolało i w sumie też się czułem tak jakoś osłabiony, ale kolega mi napisał, czy jedziemy na siłkę. Ja powiedziałem, że jakoś się źle czuję, ale nie aż tak źle, żebym, wiecie, <laughs> awczył w łóżku czy coś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc po prostu wczoraj pojechałem se na siłkę.
Co było chyba jednak błędem, bo <laughs> jednak jeszcze bardziej mi się pogorszyło, chociaż w sumie skąd miałem wiedzieć, kurde, ja myślałem, że okej, gardełko trochę boli, wszystko będzie git, nie? Poszedłem na siłkę i w sumie też na kepsa <laughs> i było git, w ogóle poszedłem do takiego nowego kepsa, co otworzyli i kurde, to było naprawdę mega dobre, mega dobry kepsik.
1,000 lives left.
No i jakoś później mnie tak zaczęła głowa boleć, ja pierdzielę, naprawdę ból. Powiem, ja ogólnie nie lubię brać leków, nie? Jestem taki anty-lek guy, dosłownie, <laughs> że po prostu jeśli mam do wyboru albo wziąć lek, albo nie brać, no to zazwyczaj nie biorę, bo po prostu, no kurde, nie chcę za bardzo, wiecie, o co chodzi, nie wiem, ja jakoś lubię tak powiedzmy naturalnie, nie wiem, jakoś tak dać swojemu <laughs> organizmowi się wykazać czy coś tam. Ogólnie mało leków brałem, no chyba że wiecie, tam coś tam jak mi naprawdę coś, ja pierdzielę, co ten Z robi, on tak, nie, no on mnie jeszcze ogrywa, ty, on tak wprost idzie, totalnie chyba nie wiem, czy on ogarnia, co się dzieje w tej gierce, <laughs> ale jakoś mnie ogrywa, nie? No dobra, jest Maokai. Stunik, no i po prostu easy kill kolejny. Siema, siemanko, dziękuję ci Maokai bardzo za ganka. No i mega, mega łeb mnie bolał i po prostu, kurde, stwierdziłem, nie no, ja się położę, nie? Bo jest naprawdę masakra, nie mogłem normalnie jakby funkcjonować, bo powiem wam tak, dawno nie miałem takiego bólu głowy i gadałem sobie w tym czasie też z dziewczyną na Skype'ie i powiedziała, nie no, weź tabletkę, Hubert, bo no coś kurde, coś nie tak, nie? No i wziąłem sobie tabletkę, no i stwierdziłem, dobra, jest 19, wyleżę sobie, może się zdrzemnę, o 20 wstanę i wtedy streamka zrobię, nie?
One time.
No i jakoś tam, nie wiem, ciągle mnie łeb bolał, więc nawet nie mogłem zasnąć. No i ale po jakimś czasie tabletka zaczęła działać i było nie wszystko git, ale było lepiej, mniej mnie bolało głowa. Ale jakoś po prostu zasnąłem i wstałem gdzieś, nie wiem, 23, ale stwierdziłem, dobra, 23, to ja już idę spać po prostu, nie? I obudziłem się gdzieś o 6 chyba i mnie tak gardło bolało, ja pierdzielę, masakra. Normalnie jakby mi mama tableteczki nie dała.
An enemy has been slain.
O kurde, Q nie. <laughs> Dobra, jestem słaby na Anivi, tak jak widzicie. W sumie paradoksalnie na Anivi to ja mam 80% win ratio na moim mainie. Nie wiem, jak to się stało. <laughs> Jak zabiłbym tego Zeda, jakbym Q po prostu szybciej puścił, ale spoko. Teraz jest taki akurat moment w tej gierce, że ja po prostu mogę sobie puszować linię i ten Z mi nic nie zrobi. Dalej mam jajko, więc nawet jak się wbija we mnie z full combo, to i tak jest git.
An ally has been slain.
No i widzowie, potężny ból gardła, te jeszcze bardziej osłabiony, no i właśnie mam trochę tam gorączkę.
Felt this corruption.
<clears throat> Trochę się wypociłem w sumie w łóżku i też się umyłem. Nie wiem, czy u was też tak jest. Znaczy, <laughs> czy u was też tak jest, w sensie... Ja pierdzielę, ja zapominam powoli, co mówię, ty widzu. Już <laughs> sobie tracę kontakt z rzeczywistością. Tak to jest, jak mężczyzna <laughs> jest chory. No to ogólnie jak jesteś chory, no to... O kurde, o ja pierdzielę, ty może być przypał. Trochę, no jednak chyba nie. <clears throat> Z jest naprawdę po tych nerfach, kurde, giga słaby, więc ja się go nie boję. Trochę szkoda, bo sam chciałem sobie pograć więcej Zedem, ale on naprawdę malutko damage'a zadaje, widzowie. I w ogóle też sobie gram z widzami. Jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście wpadajcie na Discorda, bo z Discorda sobie biorę takich pokczempowych świrów. Ja pierdzielę, jaką ja mam reakcję do dupy. <laughs> Ojejku, masakra. Nie wiem, widzowie, dajcie mi znać, czy chcecie w ogóle widzieć te odcinki, jak ja jestem chory, bo ja mam wrażenie, że gram jak ostatni kartofel bez kitu. <laughs> No i dobra, zjadłem sobie tam tabletkę, wyleżałem się, wypociłem. O kurde, ty. Dobra, ale spoko. No, mogę go po prostu tak sobie wyjaśnić. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Że wyleżałem się, wypociłem, umyłem się. Ja już nie wiem, który raz to mówię bez kitu. <laughs> Ale po prostu, no, że jak jesteś chory, to się teoretycznie niby nie powinno myć. Nie wiem, czy tak jest tylko u mnie. Ty, tutaj mi kolega umiera, lol. Ale beka. Dobra, stunik. <laughs> Dzięki, dzięki za <laughs> kolejne staki do Dark Seala, mordeczko. Nie bądź na mnie zła, pani Serafinko, dobra. Mam dużo golda. Mogę teraz Roa niby kupić. Ej, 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 ej. O kurde ty.
Ally has been slain.
Dobra, ja nie mam many, ja się po prostu cofnę do bazy. No i patrzcie, ja nie wiem się giga łatwo farmi, bo właśnie puszczasz ulta na Wavika i po prostu wszystko jest sfarmione, więc jest fajnie. Niby, powiem wam tak, kupię Roa trochę później, bo w sumie też się nasłuchałem, że... Dobra, wezmę coś takiego i zmienię trinketa. Też się nasłuchałem, że Roa kupować wcześniej to nie jest za bardzo dobre, w sensie... Kurczę, nie wiem w której minucie dokładnie, może w 10, może w 11, może nawet w 12 byłoby to trochę lepsze, bo oczywiście Roa działa tak, że na 10 stakach dostajecie level, nie? I to jest taki stały level, więc jak na 14 levelu wbijecie Roa 10 staków, no to wtedy dostajecie więcej expa. W sensie macie 14 level, Roa 10 staków, dostajecie 15, a jak macie 15 level i Roa wybije 10 staków, to wchodzicie na 16 level, a tam co level to wiecie, coraz więcej expa jest potrzebne. <clears throat> Więc no, im później kupisz Roa, tym teoretycznie więcej też expa dostajesz. Więc dlatego myślę, że bardzo dobrze zrobiłem, że to Roa dopiero później sobie kupię. I teraz nie wiem, gdzie jest totalnie Z, czy on sobie zszedł gdzieś, czy o co chodzi, nie wiem. <laughs> Niezły przeciwny <laughs> top laner. Tak by the way, nie wiem, cały mój teamek wygrywa, ty, ja mam jakichś zajebistych widzów teraz. Wziąłem sobie tureta w 11 minucie, więc też fajnie. <clears throat> Shutdownik na topa.
One.
No i nie wiem, ile to potrwa, mam nadzieję, że jak najkrócej. Tabletka do ssania oddała. Gardło dalej czuję, nie? Ale ja już nie wychodzę z domu, naprawdę. Na siłownię sobie odpuszczam na razie. Szkoda, bo akurat chciałem przystępować do rekordów na klatę i w końcu jakoś stówę podnieść. Bo podchodziłbym dzisiaj chyba na 95, ale no widzowie, jest jak jest. Choroba nie wybiera. Chociaż kurde, ciężko powiedzieć, czy choroba, no znaczy o chorobę to mi chodzi o właśnie jakiś kaszel i tak dalej, no to wtedy w sumie nie wybiera, bo to ja jestem też trochę dzbanem, bo na przykład, nie wiem, jak wychodziłem, to miałem taką kurtkę rozpiętą, nie wiem, czy to może być przez to, ale w sumie przez co innego, jakoś, nie wiem, jak umyłem, nie byłem takim pojebem, że umyłem włosy i wyszedłem i w ogóle bez czapki, <laughs> wiecie, o co chodzi, po prostu mnie przewiało, jest jak jest.
Forever watchful.
I tyle, trzeba jakoś z tym przeżyć, ale jak tak sobie gadam, nagrywam odcinek, to myślę, że odcineczki jestem w stanie sobie nagrywać na chillku. Uwaga, bo tutaj Z jest, chociaż on na tym bocie to raczej nic nie zrobi, widzowie. No dobra, to będzie taka mega chillerka gierka, dzięki widzowie, <laughs> bo naprawdę wolałbym, żeby dzisiejszy odcinek trwał 15 minut niż 30, uwierzcie mi.
I have
Bo kurde, im więcej gadam, tym jednak to gardełko jest bardziej wyczuwalne. No i niestety, no, streama nie będzie, no kurde. Ja jestem taki głupi. Ja mam wrażenie, że ta moja kariera YouTube'owa to ma teraz taki spadek, mam nadzieję, że chwilowy, tylko ja sam sobie psuję, żeby nadrobić, nie? Bo nie też jestem głupim dzbanem i nie robię tych streamów, to jeszcze teraz dodatkowo weszło choróbsko akurat wtedy, kiedy mogę zrobić streama, więc no kurde, szkoda, ale uwierzcie mi, naprawdę chciałbym zrobić dzisiaj streamka, no ale kurde, męczyć się tak to nie bardzo.
Change will this world bring?
Tak, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, <laughs> chociaż dzisiaj, widzowie, ten Z to kurde, ja nie wiem, co on robi. Dobra, ja sobie poschodzę.
Bo mi się jakoś nie chce puszować tylko turecika, jakąś akcję bym chciał zrobić. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? Że mam nadzieję, że wyzdrowieje i tak dalej. Mam nadzieję, że wy nie jesteście chorzy widzowie, że u was jest wszystko gituwa, a jak nie, no to życzę wam zdrowia i jesteście koksami totalnymi. Dobra, i tak. Ogólnie to przechodząc do kolejnego płynnego tematu, o którym chciałem sobie tak na chillku pogadać, to Fame MMA będzie za niedługo, 17 część, nie? Fame 17. To chyba w piątek, tak mi się coś obiło o uszy niedawno. Jestem ciekawy tylko jednej walki, tej walki wieczoru Ferrari kontra Łaszczyk. Jest... O kurde, ty, co ja zrobiłem za combo? <laughs> Legitnie o ginę? <laughs> Niezły fleszyk, panie Freeners. <clears throat> I... O nie, byku! Ty tu umierasz, to już niepotrzebnie się chciałeś we mnie wbić. No, jestem ciekawy tylko i wyłącznie tej jednej walki. Czekaj, przybejtuję. Dobra, pięknie. Dzięki ci, Twitcher. Co on taki odpalony z takim attack speedem? O, dobra, Twitch też jest nieźle nafidowany. <clears throat> No i widzicie, Ferrari kontra Szczurek, Łuszczyk, Kamil, tak? Kamil chyba, Łuszczyk, to jestem tego ciekawy, bo po prostu Łaszczyk jest bokserem i ja też swoje tam boksowałem jakieś, nie wiem, powiedzmy pół roku, nie wiem ile dokładnie, może 4 miesiące, nie wiem, nieistotne. Właśnie widziałem, że ma rekord ten 32-0 i że to niby jakiś koks totalny i tak dalej, nie? Tylko też tak czytałem komentarze i ludzie mówili, że ten rekord jest jakby nabity sztucznie, że tak menadżer, nie wiem, załatwia tam jakieś właśnie pojedynki, nie wiem, jakieś tam walki i bije tak zwanych kelnerów. Nie wiem, czy to się mówi kelnerów, czy coś tam, że po prostu bijesz ludzi, no, co są słabsi i tak nabijesz sobie rekordzik, żeby później mieć szansę na mistrza świata, coś tam, coś tam. O, i gierka się skończyła. Dobra, widzowie, zostaw łapkę w górę i dzięki za oglądanie, trzymaj się, do później, elo, elo.